Hej, już po śniadaniu. Jedziemy do Habarany na dworzec, skąd będziemy próbować złapać pociąg do Colombo. Tuk-tuk załadowany. Martysia załadowana.
<laughs> Taka bryczka fajna.
Jedźmy. Dotarliśmy do Habarany. Mamy jeszcze z trzydzieści minut oczekiwania na pociąg. Czekamy grzecznie.
Chcemy kupić bilet na pociąg do Colombo. Niestety w tej chwili jest to niemożliwe, ponieważ pan, który powinien być w okienku, poszedł sobie do miasta na śniadanie. Wróci za jakieś dziesięć piętnaście minut.
Pan już wrócił ze śniadania. Mamy nasze bilety. Co niestety nie gwarantuje nam, że wsiądziemy do tego pociągu. Za stacją w Habaranie motorniczy widzi znak. Uwaga na przechodzące przez tory słonie.
Roti vada, roti vada.
O, ten pan miał
Vada vada.
Ice එකක්, cool ice packet එකක්, yoghurt ice එකක්, දිවුල් ice එකක්,
Zamrożone soki były.
Cool ice එකක්, cool ice packet එකක්.
සතියක් ගියා ඈ. මට මේ සනීප නෑ, මට මේ බඩේ අමාරුව කැන්ඩි ෆ්ලෝස්.
Nie wiem, co to jest. Jakaś wata chyba w torebkach.
Jesteśmy w Maho. Stoimy tu już godzinę. Jak długo jeszcze? Nie wiem. Ruszyliśmy i całkiem nieźle nam idzie.
Hej, dotarliśmy do Colombo. Jesteśmy na głównym dworcu kolejowym. Upolowaliśmy też jedzenie. Czekamy na pociąg, który ma nas dowieźć w okolice hotelu. Jak się nazywa stacja?
Bumbaratikola?
O, tam.
Hej! Nasz wyjazd na Sri Lance powoli dobiega końca. Tak się sprytnie rządziliśmy naszymi funduszami, że nam zostało tak troszkę więcej i zaszaleliśmy. Chcielibyśmy Wam, mieliśmy plan pokazać Wam, w jakim hotelu jesteśmy i jak tu jest ładnie, ale dopadła nas straszna ulewa i w tej chwili nasz pokój tak pobojowisko.
A pożałowaliśmy na taksówkę. Zapraszam na zwiedzanie. Wszystkie ciuchy mokre. Tak się bawimy.
Wszystkie! Bo było nam szkoda na tuk-tuka, bo wydaliśmy na hotel.
I tak.
Hej, miałam powiedzieć, że jesteśmy w Colombo, ale mam wrażenie, że jesteśmy po prostu w raju. Ej, właśnie jemy sobie śniadanko. Już jesteśmy po y, siłowni nawet. Tak, a widok stąd rozpościera się po prostu przepiękny. Pewnie skusimy się na ten basen, który właśnie widzicie. Spacerujemy sobie po Colombo, jest przepiękna pogoda. Mamy nadzieję, że taka się utrzyma, ponieważ wczoraj nas nieźle zmoczyło w tym Colombo.
Przed przyjazdem do Colombo czytaliśmy opinię, że Colombo jest brudne, nieciekawe, brzydkie i w ogóle jeden dzień i można stąd szybciutko uciekać. Ale patrząc na ten park, to po prostu trudno w to uwierzyć. Tak, już nie ma pieniędzy.
Hej, już po spacerze w Colombo. Stwierdziliśmy, że jest troszeczkę za gorąco i wracamy do hotelu.
Hej, postanowiliśmy się jednak wybrać na wieczorny spacer po Colombo. Colombo jest bardzo podobne do naszych europejskich miast, z dwiema jednak różnicami. Pierwsza jest taka, że od półtorej godziny nie mamy już słońca, a mamy nadal dwadzieścia siedem stopni. Druga różnica jest taka, że możemy tu spotkać McDonalda i dania z ryżem i kurczakiem.
Dotarliśmy pod świątynię, która nazywa się Gangaramaya. Wybraliśmy ją, ponieważ jest ona podobno bardzo ładna i składa się z wielu budynków i placyków. W niej mieszczą się dary od wiernych. Są to najróżniejsze dary, typu zegarki, radia, magnetowidy. Tutaj również znajduje się najmniejsza statua Buddy na świecie, którą można oglądać pod lupą. Nie wiemy, czy tam dotrzemy, ponieważ jest dzisiaj duży ruch, a jest to spowodowane świętem pełni księżyca. Lankijczycy są poubierani na biało i przychodzą do świątyń po to, aby składać dary. Więc yy, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Na pewno jest bardzo interesująco zobaczyć to wydarzenie. Jest ono odbywa się raz w miesiącu, zawsze przy pełni księżyca. I to jest właśnie ten najmniejszy Budda na świecie.
Hej, siedzimy właśnie przy kolacji i tak kończymy nasz dzień w Colombo, a chcieliśmy Wam jeszcze powiedzieć, że przed chwilą tutaj w restauracji leciały nasze polskie kolendy. I to było nasze takie ogromne zaskoczenie, tutaj na Sri Lance słuchamy polskich kolęd. No i cóż, dobrej nocy życzymy. Pa!